No to witam z powrotem Diablo 3 z Jazzzgotem i Halavanderem.
Dokładnie.
Rerem.
Tak.
Zmieniłem sobie na biały, prawda, bo jestem biały.
Jesteś wspaniały, pięknie, pięknie ci w tym.
Oczywiście jestem wspaniały i jaki przystojny w ogóle.
Wow!
O mój Boże, no nie, znowu to samo.
Jejo. Triumfalny powrót.
Ja już to byłem.
Adrio! Kiedy postanowiłaś nas zdradzić?
20 lat temu wielka i straszliwa moc przywiodła mnie do Tristram. Lecz Aidan, pierworodny syn Leoryka, pokonał tę moc i chciał uwięzić ją we własnym ciele.
Mroczny wędrowiec.
To właśnie diablo w nim ujrzałam i przysięgłam mu wierność. Teraz jego wielki plan się wypełni.
Murzyn.
Droga Leo, Decard zawsze podejrzewał, że twoim prawdziwym ojcem był sam Diablo.
No!
Moja córko,
No!
Bo w przypływie gniewu zabiłeś ją.
Tylko że to jest bardzo dziwne. Diablo ma cycki.
A skąd wiesz, czy był demonem, czy demonicą?
Bo po głosie można poznać.
Nie, no poza tym było kiedyś w instrukcji pierwszej części, ona była strasznie obszerna, było tam napisane, kto był demonem, demonicą i tak dalej.
A.
Ale mi się wydaje, że to możliwe jest tak, że Diablo sam w sobie jest demonem, ale może chodzi o ciała.
No Lea jest pojemnikiem.
No tak, chodzi mi, że potem wygląda może w zależności od ciała, nie?
To jest kobieta, jak ty ją traktujesz, Kela?
Pojemnikiem.
No a co mam powiedzieć?
Ojej.
Nazywam rzeczy po imieniu.
No. Ma tylko płodzić, co? I tfu, rodzić!
<laughs>
Co by było? A się zastanawiam, jak on się przeniósł teraz do nieba. Ciekaw jestem.
No, za pomocą portalu, nie widzisz? Portalu.
Portal... Nie. Portal, faktycznie.
Portal.
Portal.
O,
No. Idziemy?
dobra, ruszamy.
Dobrze.
Oczywiście.
Portal do niebios. To już jest chyba ostatni akt.
Mhm.
To będzie szybsze niż myślałam, szczerze mówiąc.
O mój Boże, co się dzieje? To mgła!
Ja uwielbiam te filmiki.
Tak.
Winter is coming.
Winter is coming.
No Blizzard co jak co, ale przerywniki to umie robić.
Nawet w sercu nieba
Jakby Blizzard chciał zrobić film, to to byłby zajebisty film.
anioły mogą czuć strach.
No ale nie chcę.
A może tam była twierdza Pandemonium, tam gdzie ten dym?
Wrogu mój odwieczny, nie możesz się przede mną ukryć. Nieważne, w kogo się wcielisz. Ujawnij swą prawdziwą postać. Diablo.
Wygląda przerażająco.
Dziś zakończy się nasza długa wojna. Imperiusie.
Strasznie ciężki się wydaje ten anioł.
No. Ociężały, nie ciężki. Ale zabawne, że anioł nie pokona demona, ale zwykły człowiek już tak. Znaczy taki nie.
A to nie jest, to jest coś nefalem. To wybraniec.
No tak, ale...
Krwawi światłem.
Był film Gwiezdny Pył, w którym ten książę krwawił błękitną krwią, dosłownie. Jego krew była zrobiona na błękitno. No takie ładne drzwi były, no.
No dobra, zabijmy go.
No za godzinę ma aerobik, zabijmy go. Czym prędzej.
Zabijmy go, a później pizza.
Akt czwarty. No, no way.
Adria zdradziła nas i odebrała życie własnej córce. W ciele Lei odrodził się diablo, najwyższe zło. Dowodzi wszystkimi mocami piekieł. Jego atak wstrząsnął posadami niebios. Anioły są w odwrocie.
Stworzono mnie dla tej chwili.
Tak, tak, Tyraelu, ty jesteś najlepszy.
W imieniu wszystkich bogów i ludzi zgładzę władcę grozy.
Ale głupie.
Ale to nie ty, Rael, tylko to twoja postać mówi.
A takie podobne głosy mają. <gasps> Czyżby? Ja muszę pokazać z Tyraelem, momencik. Czyżby poskąpili? Na aktorów? A.
Imperiusie, co się stało?
Bardzo podobny głos.
Wrota leżą strzaskane. Anielskie zastępy są w rozsypce. Nawet ty przegrałeś najwyższy.
O rany, się przestraszyłem, że jakiś wróg.
Ja też.
A dlaczego wróciłeś z Gargantuanie z małymi fetyszami, które atakują wszystkich wokół? Ach, tak, jednak.
Spójrz, do czego doprowadziliście.
Patrz, jedna postać,
Patrzcie, patrzcie, patrzcie na niego.
a stwarza 40 pomocników.
Diamentowe wrota stały tu, odkąd
To robota Diablo. Ty zrobiłeś.
Dawno temu.
Uwierzyłeś w nas, Tyraelu. Teraz musisz żyć jak śmiertelnik.
Nie
O biedny, nie. Ocalę małych fetyszy. I tych dużych.
Mój lud będzie wdzięczny. <laughs> O, to jest fajne. Dobra, szybciej. Niszczy nas szybciej, no. Co się dzieje?
Tutaj też jest odmienione Nefalenkę zamiast Nefalema. Bardzo fajne. Nefalenko. Będę tak gadać, bo się nakręciłam.
A wymyślili strasznie dziwnie, że pomniejsze demony pokroju Diablo, w ogóle nie wiem, skąd oni to wytrzasnęli. Przepraszam, ale nie rozumiem tego.
Musieli coś wymyślić, że jakichś przeciwników ci dodać, żeby gra się nie skończyła w 10 sekund, nie? Ale padają na strzała. Słyszę tylko klikanie myszki czyjejś.
Przepraszam.
Nie, spoko.
O, Flubber.
Gdyby nie on, byłby po nas.
O Jezus Maria.
Co?
Deckard Cain?
Deckard Cain mówi mi znowu o kostce Horadrimów.
No nie, to nie on.
To cenny skarb.
Chodźcie za mną, moje fetysze.
A! Jezus Maria.
Odmieńmy go, chodźmy dalej. O, nie mogę, a, okej.
Uwolnię ją, kiedy nadzieja powróci do niebios.
<laughs> Przepraszam. Przepraszam!
Za co?
There will be heaven for everyone.
<laughs>
O żółciowych pełzaczach często rozmawiają chłopi z Khanduras.
Te karcie Kate, zostaw mnie, proszę.
Bestiami najczęściej straszy się niesłusznie dzieci, które nie chcą iść do
O, o, o!
Jaki desant, nie?
świata.
Są też kamienne stwory, które zamawiałem na Allegro.
Tak.
Ukształtowane pomioty piekielne, które wykluły się przedwcześnie. Są to dzikie i bezkształtne masy o niezaspokojonym apetycie na ludzkie mięso.
Zamknij się, Deckard, nie żyjesz. Przepraszam. <laughs> Przepraszam cię, Dekarcie. Po prostu tęsknię za tobą.
Klik.
Już nie mogę ci powiedzieć, zamknij się. Prosto w twarz.
Sir One.
Jeszcze go fetysze małe.
Wy tam pewnie walczycie z jakąś armią, a ja tutaj dwa
A gdzie
Nie, rozwalamy garnki.
przeciwnicy.
ty polazłaś? A, na dole jesteś. Żegnaj.
Co?
Dobrze, idziemy.
A, bo nie możemy rozwalić tego jeszcze.
Nie.
Dokąd mamy iść?
A, dobrze, w lewo, w lewo, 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 lewo.
Dobrze.
No dobrze.
A, dajmy Heli uwalniać te anioły.
Dlaczego?
Nie.
Bo my mamy te achievementy.
Nic ci nie oddam, ja znowu zwyciężę, będę pierwszy.
Ale nie, mój brat przeszedł tę grę online.
Ha, ha, ha!
Wow, jakie wielkie są! <coughs>
Za mało siły duchowej.
Czy wam też tak wiesza jak mi?
Tak.
Ale Gargantuan też tego. Jest duży. To już się zmniejszył.
Żegnajcie, bracie.
Chodźcie, fetysze.
I siostro. O, masz tutaj go.
O.
Kogo? Gdzie?
No dobra, masz anioła jakiegoś do uwolnienia.
Już go uwolniłem, no.
Serio?
Co?
Uwolniłeś go? A, to jest biblioteka.
Si.
Library.
A, teraz będzie nożycoręki.
To jest bardzo fajne. O, tylko bossa bardzo fajnie wymyślili. Bardzo mi się podoba. Powinni zrobić kogoś na ten pozór w Dark Souls, moim zdaniem.
No może nie nożycoręki, tylko ten. Nie sekatoro też, tylko jakiś...
Johnny Depp?
Maczeto. Maczeta, maczeta, maczeta.
Macheta don't tweet. <laughs> Kurwa. Jaki głupi film.
No faktycznie, postać fajna. Ciekawe, po jakim czasie my się dostaliśmy dopiero do tego nieba.
Te nożyce są piękne.
Ciekaw jestem, bo na pewno jakiś czas minął, dłuższy.
Ja jestem jak on kubek podnosi tymi rękoma.
Nie mam duchowej.
Podnieś kubek! Ja go zatrzymam.
Wow, on jeszcze w klacie ma usta. Jak Deidara.
O, wow, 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 wow.
A co, on wraca do piekła?
Może.
Chyba tak.
Moje armie przechodzą przez piekielne szczeliny. Niebiosa zniszczone na długo przedtem, nim
Nie, znowu Decard Cain.
Dziękuję ci, Nefalemie. Miałam nadzieję, że zwój losu się myli i harmonia raz jeszcze zagości w naszym królestwie.
Nie jesteś już niewolnicą rozpaczy.
Dzięki memu błogosławieństwu
Jazzzgot, masz sobie, weź to.
Poczekaj.
będziesz się
Takie piękne słowa.
poukrywają szczeliny, przez które sprowadza.
O! Czy to topór mi dałeś ty? What happened?
Co się stało?
Co się stało?
A!
Diabeł
O, Jezus Maria.
No.
złamał wolę niebios.
Przestraszyłem się, że mi się gra wyłączyła.
Myślałem, że to błąd.
W serca aniołów.
A bez internetów nie mam życia.
Ale przywróciłam im nadzieję. Wśród chaosu straciłam z oczu Tyraela.
Spójrzmy prawdzie w oczy.
Muszę iść dalej bez niego i zniszczyć piekielne portale Diablo.
Zapomniałem sobie włączyć... Kurde.
Co?
Czego?
Opcję, że słyszę sam siebie w słuchawkach, jak mówię.
A po co ci to? Ja zawsze jak słyszę samą siebie, to mi się ten miesza i nie wiem, co powiedzieć.
A tak jest, taka gra nawet, pamiętasz? Jest gadka, że...
Wiem, pamiętam, kojarzę.
Co?
Wiem, kojarzę, jestem piękny, tak?
Jezus, z kim ja gram? <laughs> Przestań lizać sobie ręce, tylko chodź.
Nom, nom, nom. O nie, różowe naramienniki. Wracam do bazy.
<laughs>
Twój kolor.
Wracam do bazy.
Ja już jestem w bazie.
O, patrz, jak mocno uderzyłem. <laughs> Co ja gadam? Wracam się do bazy. Aaaa! <laughs> Przepraszam. Zwariowałem, no.
Ja już wróciłem z bazy.
Ja się wracam do bazy, ponieważ Halavander się wrócił do bazy, ale teraz go nie ma w bazie i dlatego...
A tutaj nas wraca do bazy? Serio?
A nie wiedziałeś?
Nie.
Mówię ci, że oni są po prostu tani. Tani są jak ten, no.
Dlatego nas to wróciło.
<clears throat> Barszcz. Jak jest barszcz po angielsku?
Nie ma słowa, jest tylko barszcz.
Borszcz.
Borszcz jest tak zwany?
Borszcz. A oni to tak wymawiają. Śmiać mi się chciało, bo oglądałam ten live'a jednego gościa i on tak borszcz.
Borszcz.
Wiesz. I eat borszcz.
Eat my borszcz. <laughs> Przepraszam.
Dobra, Jezu, chodź.
Ej, kto tu ma te
Co?
kolorowanki do zbroi?
Nie mam pojęcia, chodź.
O, o, o! Nie ma moich ulubionych kolorów.
<laughs> Nie ma białego?
O nie! Tego nie chcę.
Hańba im.
Niech rozpęta się burza!
Co?
<laughs> Uwielbiam fetysze.
Ej, dlaczego dostałem 13 zabitych potworów?
No bo ten się tam leje.
O.
A, bo wy nie jesteście ze mną, rany boskie!
Dusza anioła jest
Tyle mam tu towarzyszy, że już się gubię powoli.
Rady Aniołów, pięcioro archaniołów Królestwem Niebios.
Wow, gdzie my jesteśmy? I have no memory of this place. To Moria.
To one ustalają prawa, których przestrzegać muszą pozostałe anioły. Każdy z archaniołów uosabia inny aspekt stworzenia w jego najczystszej postaci. Odwagę,
Nie, w tym akcie chyba są najfajniejsze stwory.
No.
nadzieję.
Tak mi się wydaje. Znaczy, tak mi się naprawdę wydaje, że to są najbardziej wymyślne.
Jezus Maria, co to jest?
No spójrzcie na tego wielkiego. No właśnie.
Doskonale, Halemie.
Au.
Plugawe sługi diablo nie będą już mogły przejść tędy do Srebrnego.
Jesteśmy w piekle, tak?
Pozostało już tylko jedno.
Dobra.
Na zdrowie.
Dziękuję. Chyba.
Decard Kane.
Na kartkę.
Kafarowi
No znów mi gada, a wam nie?
Już wszystko wyłączyłem.
A...
Ten starożytny Skype.
Idziemy do góry? Tak.
A tędy trzeba? Nie, pomyliłem się. Nie tędy.
W dół, w dół, w dół, w dół, w dół i w prawo.
Lady la la la.
Pięknie.
Idziemy sobie dziś w prawo, lady la la la.
Wow, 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 wow.
Zabijemy sobie diabla la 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 la.
Pięknie.
O rany. Pięknie śpiewasz.
Żebyście widzieli, jak kręcę boczkiem.
Tak?
La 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 la. Nie, ja mam takie coś, że po jakimś czasie po prostu gry ja wariuję. Po prostu i odbija mi.
Nie tylko gry.
Nie bez powodu gram Malkawianem, prawda, w wampirze. O, goblin!
O!
Uważaj, co mówisz, kurde, goblin.
Masz szczęście. O, zgwałcę go!
Twoje słabości.
Ja też chcę go zgwałcić. Podzielimy się.
Ja biorę jego dupę. <laughs> Nie, to jest koniec. To jest koniec. Zagrajmy w Diablo 3.
To jest śmiech.
To już jest koniec.
Śmiech. No już.
Zaraz, zaraz. Nie idźcie bez mnie.
To chodź.
Wow! No też bierzcie ich!
Za mało siły duchowej.
Auć!
Idziemy?
Ja osobiście nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje.
Kurde, wy macie 30...
Dobrze idziemy?
Po 30 level, no ja ciągle 29, zaraz.
Zaraz 31.
Tu masz Daibo.
A bo.
Ale ja nie walczę daj, bo ja walczę tymi kasetami.
Kasteta.
Czekaj, jak to się nazywa?
You mean Diablo. <laughs>
Naręcza. Naręcza.
Dildo.
Bronią naręczną walczy. O, tak to się powinno mówić.
Kastety, kastety, mówmy po polsku.
Chipsami na pewno. O, uciekamy! O, okej. Auć.
Po co?
Ale Flaber walczy!
Zabił go.
No. A co myślałeś?
Tutaj...
Co myślałeś?
Nie, znowu mnie zamroziło.
A, to ty, ojej.
Jesteś słaby, Flaber.
Uwaga, decard cain. Wiedziałem.
My dobrze poszliśmy na pewno.
Nie, to jest ślepy zaułek.
W lewo trzeba tam było iść.
Lewo trzeba dzisiaj skręcić.
Czy ma otwarte oko mam?
Lekko, co prawda.
Zawiało, kurde, chłodem.
O! Biedny anioł.
Co mi się stało?
Spadł.
Rozpłynął się.
Gdzieś ma skrzydła do rady.
Nie, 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 na sobie.
Jemu już nic nie pomoże.
O!
Na dół czy na górę?
Trzeba...
Ja pójdę na dół, a wy na górę.
Okej.
Pomocy!
Wiedziałem.
<laughs> Nie minęło 5 sekund.
Wiedziałem.
O, przyjdź mi anioł pomóc, cześć. Ale nie, jakoś nie macha za bardzo tymi toporami.
To.
O! Unikatowy!
Wow!
Gargantuan się nieźle bawi. Se urósł? Gargantuan. No teraz.
Ja strzelam, że na górę.
A czy wy musicie iść na górę?
Nie, na górze jest ślepa uliczka.
Chyba tak.
Świetnie. Zaraz zginę.
Ja bym wszystko zaplanował.
Zginąłem! Uhu!
Jezus Maria.
Gdzie ty jesteś?
Jestem na dole, kierujcie się wielkim monumentem, prawda, bohatera.
Trochę się przejdziemy. Czekaj, tutaj w dół będzie przejście.
Obok mnie leży martwy anioł. A, gwałcą moje zwłoki szybciej!
A nie, nie ma przejścia. <laughs> Zostaw.
Wow, jakie on ma wielkie łapy!
Lecę do ciebie, już biegnę, bo...
Ja cię porzuciłam, więc.
La, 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 la. To idź tam zabijać dalej, jako uleczę. Jako doktor.
On zastrzał.
Okej.
Jakem doktor.
Uważaj!
Dostaliście to? Wzmocnienie?
Nie.
Mówi się trudno.
Jestem martwy, więc... Nie mogę. Wow. Nie potrzebowałem twojej pomocy.
O mój Boże, zabijaj go.
Wow!
Co znalazłeś?
Moc.
Tu nic nie ma, musimy do hali iść. Tam szybsze przejście niż chodzenie na piechotę.
Teleportujecie się?
<laughs>
Tak myślałam.
Chodźmy.
Tutaj w prawo trzeba chyba.
Nie, na dół.
Na dół?
Nie, zaraz, źle, zaraz, nie, nie, źle. To nie tutaj. W lewo, racja, tak, tak, tak.
Nic nie wiecie o zabijaniu.
Flabery się nimi zaj.
Muszę się naprawić, bo zginąwszy. No cześć.
Ale to jest fajne, że można się tak teleportować od razu do kogoś, a nie do swojego ostatniego punktu.
The Card Game.
Teleportacji. Decard Kane.
Też się mógł teleportować, ale już nie może, bo nie żyje. Biedny Cain, biedny Cain.
Cały czas chcę atakować tego twojego stwora, nie? No to jest...
Co on ci zrobił złego? Przecież był zawsze, był miły.
Czekajcie, czekajcie, atakuje mnie Gargantua Mounted Armageddon.
Już poszliśmy sobie.
<laughs>
Zdychaj. Aha.
Nie martwcie się, już mam swoich kolegów, do widzenia.
A, już.
Którzy znikają po 40 sekundach, bo im płacę, ale są moi przyjaciółmi. Jak w życiu.
Lady la la la.
O.
Le bestiale!
Będzie
Le! Przepraszam, no, przepraszam, przepraszam.
jeszcze tak z pół godziny albo 20 minut tej gry, czy nie bardzo już?
Mniej mi się wydaje. Bo teraz zamkniemy to.
Zamkniemy to, zabijemy znowu Izuala. Oh no, spoilers!
I idziemy do Diablo już od razu.
I Diablo. Ale Diablo będzie...
Dobra, to zostawię, najwyżej odcinek będzie godzinny.
Potnij go po prostu w środku i tyle. No.
Nie chce mi się.
Poczekaj, bo to zamknijmy ten rift. Ten, no to przejście. Aaaa!
A, ten się tam leje, okej.
Uciekaj! Aaaa!
A po co?
Uważaj! O!
Piekielne szczeliny zostały zamknięte. Dokonałeś więcej, niż spodziewałam.
To anioł!
No bez sensu. O, zabijcie tego pana dużego.
Szybko!
On był duży.
Ruszać do srebrnej iglicy.
Wierzę ci na słowo. O mój Boże, różowy fetysz?
Piekielne szczeliny
No way!
I teraz zakończ odcinek i zacznij następny.
Tak, dobra, no to dziękuję za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie.